Witajcie, jestem DanioKick15 zwany też Zuo. I powracamy do piątego, właściwie witam was w piątym odcinku Zagrajmy w Bionic Commando. Rearmed wersji na no chuj wie nawet na co. Dzisiaj spróbujemy kontynuować poziom trzeci. Udało mi się ten śmiercionośny skok wykonać, ale mam mało życia, więc mogę przejebać, znając mnie. Jesteśmy w sumie na jednego hita, więc suki nas zabiją, panie. Dobra. Daj, ostatnie życie. Wracam za chwilę. Witam znowu. Tak. Tak wiemy, że to przejeba. Źle. Chodź tu, chuju. Teraz szybko. Napierdalamy go rakietami. Spierdalaj. Kurwa, nie złapałem go. No i tak zajebał nas jak zwykle. O, mamy checkpoint od bossa. Gdzie nie mogę tego zmarnować. Dobra. No i co, napierdalamy. Chuj, spierdalaj, dobra. Sobie na bazukę od razu. I zniszczyliśmy bossa, z którym miałem taki kłopot, ale się z samym poziomem miałem kłopot. I to w chuj duży. Mamy zezwolenie na kolejne poziomy na drogę. Tam. Więc wiecie, jest dobrze. Tak, dałem radę, jestem kozak.
Dobra, możemy się teraz przedostać na kolejne poziomy. A to jest wkurwiająca droga. Kurwa, się zachęciłem. A spierdolę im chyba. Na poziom 19 teraz ruszymy. Do naszej bazy. To mam trening, tak? Chcę tylko uzbrojenie. Dobra. A to dziwka, nie wiem, dobra. To był jakiś chuj. Szczerze to jebać go. A będziemy musieli mu z czegoś strzelić albo coś. Coś postrzałem, jak zajebiście. Dobra, robię speedruna. Dobra. A jaki speedrun? O, życie, to się przyda. No i chuj, i zajebaliśmy. Znowu łyczek herbaty. Kurwa, no. Denerwuje mnie to czasami. Czyżby życie? Nie, jednak nie ma życia. A szkoda. I znowu uciekliśmy w te... Chodźmy do poziomu 18. Tu możemy już coś wziąć, czy nie? Aha, tutaj nie możemy. Okej.
Jeszcze 17 ogarnę, czy tu mogę coś zabrać? O, to jest otwarte. Taką żółtą tą kartę. Czy chip łączności. Mi się to kojarzy z tymi kartami z Duke Nukema 3D, które trzeba było zbierać, żeby przejść. Albo z tych z Dooma właśnie. 10, dobra. Dziewiąty poziom, co to jest? To środek? Nie. Obóz. Zajmijmy się obozem jeszcze w tym odcinku. Może znowu mi zajdzie 3 lata. A, i tutaj jest tam potrzebny ten karabinek. A nie, to nie jest, tutaj jeszcze nie mamy. Chyba. Nie, tego jeszcze nie mamy. Z tego poziomu nie wykonam. Chodzi o taki ten co rykoszetem wali. Taki laser. Forteca high-tech. Mogę spróbować. Pewnie tutaj zdobędziemy to, o ile dobrze pamiętam. O, widzicie, wejście. O, to jest fajna muza w ogóle. Uwielbiam tą muzę. Ona była na trailerze tej gry. Taran, taran. A sobie się nie ma jakiś odnowiony kawałek też. O, to świetne jest. Dobra, idziemy w górę. Chuj, zdążę. Dobra. Wow. Muzyka daje taki jest fajny efekt, jakby muzyka była w innym pomieszczeniu. Spierdalaj. Dobra, życie by się przydało. A to jest ten labirynt, tak? Tak, to jest boss, ale przed bossem musimy tą wieżę ogarnąć. Tą wieżę, o, tu jest.
No, ogarnęliśmy. Generał Armstrong. O, mamy życie na bossa, to jest dobra rzecz. Czy mi się wydaje, czy tutaj... Tak, musimy coś znaleźć. W sumie nie. Chodźmy tamtymi drzwiami. Tak, tutaj trzeba coś znaleźć, jeśli pamiętam tego poziomu. Fajna taka tarcza. A, zdążyłem. Dobrze. W sumie mam ich w dupie. O, to jest to drugie. To też trzeba ogarnąć. I chyba będziemy mogli już wrócić. Dobrze, dobrze. Git. W sumie to nie obchodzi. To będziemy chyba z Plutonem znowu walczyć. A, jeszcze to. Czyli przydadzą nam się te nasze super glany. W sumie w dupie ich mam troszkę. A to się odradza. O, luju.
Jep. Leszek, wypuść. Chuj, ja nie przejdę. Ciekawe, czy na górze da nam życie. Cześć. O, jaki miły. Tak, teraz mam otwarte to. Nie, to nie jest to. To jest na górze. Tak, otwarte. Jest git. Pluton? Tak, Pluton. Nie! A to ciota. W ogóle, wiecie w ogóle, co się stało z PlayStation Magazynem? Znaczy, dlaczego nie wydają ogólnie? Mnie zastanawia ogólnie. No, kiedyś się czytało pierwszy czy drugi właśnie, a później. Ale chuj. No i chuj, no i cześć. Dobra, jesteśmy przy bossie. Ale to ten rudy Alfons. Okej. Bezlitosne szeregi. Jep.
Zabiliśmy go i dostaliśmy coś, nawet nie co. Jakieś spodnie, dobra. Będzie. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Bionic Commando Rearmed. Jestem Zuo, do zobaczenia. Do zobaczenia, może tak.